I love it. Siema. I just wanna get higher, my lover, when you kiss it. Chodź, zabijemy kogoś. To dobry dzień, żeby umrzeć. Alejandro Garnacho. Kebab Doner Nacho, Alejandro Garnacho. Grappa Broski, Skibidi Lewandowski. Grappa Broski, Skibidi Lewandowski. Grappa Broski, Skibidi Lewandowski. Garnacho, Alejandro Garnacho. Garnacho, Alejandro Garnacho. Ja ich oślepiam latarką, ty oślepasz ich brzydkością i ich zabijamy, dobra? Wszystko gra buczy? Chodź. Co tam?
Kurwa nie! Ej! Panowie! No nie no, co to ma być?
Siema.
Delta, Delta, decyduj, którego mam rozstrzelać. <laughs>
Pamiętaj, kto ci pomaga.
Wiktor, zdecyduj mądrze. Zdecyduj mądrze, Wiktor.
Albo ich wszystkich mam zastrzelić, albo ich wszystkich mogę zastrzelić.
Bo nie będziesz miał zdania.
Nie, Wiktor.
Delta!
Zdecyduj mądrze.
Obydwóch!
Delta nie.
Prawo. Teraz... Tak, tu. Chyba w prawo.
I throw my shirt on, walk out the door, drag my feet along the floor. Then I see you, you're walking across the campus, cool professor studying romances. How am I supposed to pretend I never want to see you again? How am I supposed to pretend I never want to see you again?
Piguły. Niam. O nie. Witam się, Dami, nie zabijesz nas, my będziemy... Dami, nie zabijaj nas. My jesteśmy razem z tobą przecież. My jesteśmy zwykłymi informatykami, pracujemy w biurze. Idź, idź. Dami, idź stąd. Idź poszukać ochroniarza czy naukowca, no. Idź po piwniczaka czy biętota. Idź stąd, idź stąd, Dami. O, Dami, ej, nie przesadzaj.
Naukowca.
Zabiorę ci sekretarza. Ej, on chce mnie zabić, pomocy, Delta.
Już zabiję go.
Nie, chyba No idź stąd. Ej, on może stąd wyjść? Idź, idź. No idź stąd. Nie masz co do roboty, no. Ty głupi głupku, idź sobie stąd. Jak mnie zabijesz, to jesteś gejem. Weź się nie patrz na niego, niech se pójdzie. O, co on tam robi?
Masz ochroniarza tu, witam Seba. A nie, to piwniczak, nie warto.
Ale on nas słyszy teraz. Teraz dajesz mu wizję. Dajesz mu wizję, jak nas słyszy. O, piesek, jaka jabłka, taka fajna. Poszedł. Elliot, jakie ty masz szczęście głupie. Dwa razy. Delta, sugerujesz, żeby mu otworzyć? Nie, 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 nie otwieraj, nawet dla kontentu. Nawet dla kontentu. Nie. Tam jest nieśmiałek. Ja słyszę płacz. Tam jest nieśmiałek. Ktoś strzela do nieśmiałka, jak jakiś idiota. No słyszysz ten płacz. No słyszysz ten płacz. Co to tam? Tam jest Wietnam. Tam jest Wietnam po prostu. Tam jest Hiroshima, koloryzowane mutacje w Czarnobylu. <laughs> Co to? Co tam tupta? Co tam co oni robią? <laughs> Ricky Morty reference. Na czas zagrajmy, naukowiec sobie sam wyjdzie, co nie? Co tam? Co? Skąd tam jest tyle ludzi? Halo, jest ktoś na radiu? Jest ktoś na radiu? No ale... Słyszysz teraz płacz. Słyszysz teraz płacz. Ale czemu tam latają granaty? Placówka chyba wygra lub coś takiego. Dopóki rebelia nie przyjdzie.
Co tu się działo? Co tu się działo?
Ale nie splochaj, debilu ty.
Ale to nie, to on wydaje dźwięki.
A, on wydaje, on ma ten zbindowany?
Tak.
Ej, nie
To jest
Dobra, ja nie
płacz,
akurat...
wychodzę do tego Wietnamu.
stary. Stary, tych dziewczyn jest dużo.
Dobra, ja nie wychodzę.
Jest dużo dziewczyn na świecie.
Dobra, ja nie wychodzę do tego Wietnamu.
Nie płacz.
Coś takiego.
Nie płacz.
Dzięki se. Dzięki se ekipę.
Stój!
Pytaliście się mnie, dlaczego w tą grę nie chcę grać. Przez 5, 10 minut próbowałem zdobyć kartę, próbowałem zdobyć broń. Przychodzi taki Delta i mnie zabija.
Mieliśmy dyskutować. Wy ciajpy jedne.
Ale za późno.
Ciajpy, ciajpy.
Nie mogę namieszyć. O Boże Maria. O, Delta. Ty, stary, chodź, idziemy ich wszystkich zabić, wiesz? No i git. Stary, jest taka opłakana sytuacja, Delta mnie goni, masakra, nie wiem co robić, nie wchódź pod żadnym pozorem.
Gdzie jesteś?
Ja jestem w Light. Ten SCP-106 jest taki zły, matko jedyna.
Typki.
O nie, nie uciekniesz mi.
No nie strzelaj, nie strzelaj, Delta mnie
Kurde, panowie, nie,
Nie, nie
zabije.
panowie, panowie.
strzelamy.
Panowie, nie strzelać, nie strzelać, nie strzelać.
Piwniczak, prosimy cię.
Panowie.
Ty, gdzie się chcesz ukryć, co?
Prosimy cię. Delta tak samo.
Panowie, mamy rzeczy, które wam się przydadzą.
Ja wam nic nie zrobiłem.
Stopyt. Cześć chyba.
No dawaj,
Macie kartę.
Gdy pójdziecie ze
dawaj.
O, cześć.
mną, gwarantuję wam
Stop, Delta.
Karta tutaj.
bezpieczeństwo.
Karta.
Chodźcie, pokażę.
Bierz sobie kartę lepszą.
Poczekaj.
Weź sobie lepszą kartę, kolego.
Ja dyskutuję.
O nie.
Chodźcie, wam pokażę wszystko.
Nie, nie ruszaj się, nie ruszaj się, zastrzelę.
Stop.
No dobra, dobra, luz.
Weź sobie tam na mnie karta lepsza leżała niż ta
Ej, o co chodzi? Bo
Nie mogę cię
twoja.
ja nie wiem.
nie mogę cię związać, wyrzuć co masz.
Aha, dobra, czekaj.
Co to jest w ogóle za... O, schowaj.
Ty, no ja go związać nie mogę.
Tam jest karta różowa. Tam jest różowa karta w kiblu.
No już.
Chodź, to ci pokażę gdzie.
Gdzie?
A ty kto? A, Pablo, to cię zostawię.
Wyrzuciłem ją. O tu.
A tu, dobra.
Seba, spoko, luz.
A mnie czemu, piwniczak?
Odwróćcie się wszyscy.
Ja mam dostać.
Dobra, Delta, mamy ich zabić?
Wiktor!
Jej,
O!
Tak?
Delta, dobrze, dobrze, Delta, dobrze.
Nie? Okej.
Dziękuję ci, Wiktor.
Alexa?
Dziękuję ci, Wiktor.
Szcześniaka? Szcześniaka?
Dziękuję ci, Wiktor. Gdybym mógł ci uścisnąć rękę, bym to zrobił, ale to jest
A możemy ich gdzieś zamknąć?
No zamknijcie nas, ale nie
TP, jest nie mam jak.
Danger.
zabijajcie,
W
Large
zamknijcie nas.
ulepszarce?
Zamknąć w ulepszarce na przykład?
containment zone overall decontamination in T-minus 10 minutes.
Tak, dobra.
<laughs> Nie wiem, co to znaczy, nie wiem, co znaczy to.
Chyba to znaczyło tak.
To tak czy nie? A zamkniemy ich w ulepszarce.
Nie ma tu.
Czekaj, nie ma nic.
Nie ma nic.
Włazić do komórki. Włazić tu.
Nie, bo nas zagazujecie i nam włączycie verify.
Tak, idź.
Właź.
Właśnie.
Włazić też, Alex.
Robimy eksperymenty.
Ale to tak samo jakbym chciał, żebyście mnie zabili.
Właź, właź, właź.
Zagazują nas. SCP, włączą verify.
Do swojej granata.
O.
Super fajnie.
Flesze biało.
Nie, nie, nie. Zaraz będzie Bedford.
Miło było.
Miło było. Dzięki, Więtot, za towarzyszenie.
Dzięki. O, siema.
No i co?
Pa, żyjemy, co jest?
Żyjecie?
O, żyjemy.
A, uratowałem was w ostatniej chwili. Dobra, idźcie do komory jeszcze raz.
Chodź, Wiktor.
Właśnie, jak powiem
Chodź.
Tata, tata, chcę...
start.
Nie, Delta, nie wchódź.
A!
Nie! Odsuń się!
Tata!
No Delta zepsułeś teraz trochę.
No i dobra. <laughs> Nie.
Danger.
No nie, no.
Light containment zone overall decontamination in
Delta.
No jesteśmy
T
Nie, no co to ma
martwi ogólnie.
1 minute.
być?
We're cooked.
Szybko poszło.
Wiesz co, Delta?
Zabij.
Vanitas vanitatum omnia vanitas. Wszystko przemija.
Co?
Tak poza tym, czy nie chcesz może umówić sobie wizyty do dentysty, bo te twoje zęby mleczaki chyba